Cześć, witajcie. Chciałem zaprezentować Wam swój sposób na rozpalenie w kominku. No więc tak, układamy drewno, tak jak jest tutaj widoczne. Zasada palenia tyczy się sposobu od góry w dół, czyli jak widać grubsze kawałki drewna leżą na dole, gdzieś po bokach, te najcieńsze leżą u góry i cały płomień będzie, będzie się rozprzestrzeniał z góry na dół, co zapewnia większą efektywność palenia, komfort i tak dalej. Ale nie w tym rzecz, chodzi o sam proces rozpalania. No tutaj wszystko widać na obrazku, więc nie ma co omawiać. W moim sposobie posługuję się naftą, której użyję do rozpalenia. Jest to bezpieczna forma w moim przekonaniu rozpalenia w kominku. Czekajcie, muszę tutaj odkręcić. Ok. Odkręciłem, polewam troszeczkę. Nie za dużo. O, i wszystko w temacie. Koniec zabawy. Następna część to będzie wtedy, jak już zostanie sam żar. I wtedy dołożę kolejną porcję drewna, co spowoduje, że nie będzie się dymiło z kominka. Także, także tak to. Dzięki.